Cześć, hola, privet, privit, hi. Dzisiaj powiemy coś na temat rozbijania obozowiska. Głównie skupimy się na tarpie. W życiu każdego wędrowca, każdego bushcraftera, czy ogólnie człowieka żyjącego czasami z dala od cywilizacji, nadchodzi taki moment, że trzeba rozbić obozowisko. Od jakiegoś czasu mnóstwo ludzi używa hamaków, tarpów i całej otoczki związanej z hamakowaniem, z noclegami pod tarpem, czy to na ziemi, czy w hamaku. I czym należy się kierować, wyszukując miejsce na taki biwak, w tym przypadku na hamak i pod tarpem, oraz jak rozkładać sam tarp. Przede wszystkim kluczowe jest dla nas, dla naszego bezpieczeństwa miejsce, w jakim sobie rozbijemy obóz. Czyli przede wszystkim rozglądamy się dookoła, sprawdzamy, czy nie mamy jakichś wiatrołomów. Jeżeli możesz, Mateo, zrób górę. Sprawdzamy, czy nie ma nad nami jakichś połamanych gałęzi, suchych gałęzi i tego typu rzeczy. Tutaj akurat jest bardzo ładny las. Mamy tutaj mieszaninę buka, grabów, dębów, troszkę sosen. Jest tutaj mnóstwo robinii akacjowej, czyli popularnej akacji. Jak widać, miejsce jest bardzo ładne, gęste, gęsta pokrywa, <clears throat> przepraszam, gęsta okrywa. Na drzewach mnóstwo liści, więc ten element mamy z głowy. Kolejną sprawą, jaką musimy zweryfikować, jest to, co mamy na podłożu. Oczywiście karimata rozłożona tylko i wyłącznie dla wygody, jak w nocy wstanę, żebym mógł stanąć. Jak widać, nie ma żadnych wystających pieńków, żadnych gałęzi. Dlaczego ma ich nie być? No chyba nie chcemy wstać rano i przydzwonić paluchem w jakąś wystającą gałąź, wystający pieniek, czy jakiś konar, który gdzieś tam ukrywa się w liściach. Więc sprawdzamy takie miejsca, czy są tego typu rzeczy, czy ich raczej nie ma. Jeżeli nie ma, śmiało możemy rozbijać sobie obozik. Teraz druga sprawa. Odległość między drzewostanami, na których się rozbijamy. Jeżeli mamy wiatę, sprawa jest prosta. Możemy się rozbić w wiacie, chyba że ktoś chce spać na glebie bez tarpa, bez hamaka, ale to nie o tym. Weryfikujemy odległość. No to już niestety każdy musi sam wiedzieć, jaki długi ma hamak, jakich gabarytów ma tarp.
I na tej podstawie dobiera odległość między drzewami. Ja akurat wybrałem to miejsce. Jest to miejsce, nie wiem ile ma, jaka jest odległość między tymi drzewami. Stwierdziłem, że to będzie na styk, hamak będzie mocno ściągnięta, a jednocześnie starczy mi miejsca na rozbicie tarpa normalnie po prostokącie na dwuspadowo. Taka zasada, którą sobie przyjąłem. Tarpa rozbijam, jeżeli jest ładna pogoda, dopiero po tym, jak zainstaluję hamak, jak zainstaluję podpinkę, jak rozłożę śpiwór. W tym wszystkim bardzo jest pomocna cięciwa w hamaku. Okej, ale do brzegu. Ja się akurat posłużę, to nie jest reklama, posłużę się tarpem DD 3x3. Większego nie używam, ponieważ jest mi zbędny. Niewykluczone, że wkrótce kupię większy tarp 3x4 albo 4x4, ponieważ jeżdżę dużo z dzieckiem po lasach. I teraz tak, jak już mamy zainstalowany hamak, trzeba pamiętać o tym, żeby między hamakiem, między cięciwą a tarpem była jakaś przestrzeń. Pozwoli nam to swobodniej wsiadać, swobodnie wchodzić pod tarp w momencie, kiedy będziemy wieczorem układali się do snu, a układamy się do snu w różnym stanie. Bardzo zmęczeni czasami, bo to wiadomo, całodzienna wędrówka, przygotowanie obozu trwa. Ja mam przygotowany zestaw do hamaka, do rozwieszania. Bazą tego jest parakord. Ja używam czerwonego z oplotem odblaskowym. Dlaczego odblaskowym? Niemalże w tym samym miejscu, kilkaset metrów dalej, 2 lata temu rozciąłem sobie twarz w tym miejscu tutaj, ponieważ w środku nocy zawadziłem o linki utrzymujące tarp. Wtedy stwierdziłem, że rozwiązaniem będą linki z oplotem odblaskowym, które bardzo ładnie są widoczne w świetle czołówki. Mam przygotowaną linkę z zawiązanymi węzłami prusika. Prusika czy też prusika. Są to węzły samozaciskowe. No, tradycyjnie jest to splątane. Wrzucony na chybił trafił do woreczka. Do czego te węzełki? Te prusiki to jest bardzo fajny wynalazek. Ja to zaczerpnąłem akurat ze wspinaczki, ponieważ przez wiele lat się wspinałem i te węzły były jedną z literek abecadła, bo było B lub C. Dla każdego wspinacza, dla każdego nurka, ratownika węzły tak naprawdę są podstawą. Jest to bardzo prosty węzeł. Jak powieszę linkę, pokażę również, jak te węzły wiązać i pokażę również ich zastosowanie.
Niestety nie opanowałem jeszcze takiego zwijania parakordów, żeby się nigdy nie plątał, zawsze on gdzieś tam przy wkładaniu do woreczka się poplącze. Tak jak mówiłem, pamiętamy o tym interwale. To już każdy musi dobrać sobie indywidualnie. Prusiki są o tyle fajne, że możemy dowolnie regulować ich umieszczenie na naszej linie, która będzie liną nośną dla tarpa. Ja akurat używam trzech do podwieszenia samego tarpa, dwa do punktów skrajnych i jeden, który podtrzymuje centralny punkt mocowania tarpa. Dlatego, że jeżeli zdarzyłoby się tak, że będzie wichura, zerwie mi się jeden ze skrajnych punktów, to zawsze tarp będzie mi spoczywał na cięciwie hamaka, będąc podwieszonym częściowo pod linkę nośną tarpa i na środkowym punkcie będzie mi się również trzymał, co jest o tyle ważne, że tarp będzie wtedy w jakichś 40% napięty. Ta część, ponieważ dach będzie podwieszony w trzech miejscach, dach, tarp, przepraszam, dwa wtedy, jeżeli jeden zostanie zerwany, jeden skrajny, dwa, jeden skrajny i środkowy będą go trzymały cały czas w powietrzu. I teraz dlaczego węzły prusika są takim fajnym wynalazkiem? Nie muszę się martwić o węzły, nie muszę za bardzo kombinować. Po prostu przesuwam jeden ze skrajnych prusików w takie miejsce, które wydaje mi się najodpowiedniejsze do kotwiczenia całości. Linę przeciągam, robię zwykłą kluczkę na linie nośnej i teraz mocuję ją do skrajnego prusika. Ciężko jest to ująć w obiektywie. Wiążę to najnormalniejszym węzłem płaskim. I teraz po zawiązaniu mamy całość luźną. Ale po ściągnięciu prusika w tym miejscu Całość nam się bardzo ładnie naciąga, a prusik w tym miejscu.
No dobrze. Tak, pięknie.
Mamy problemy z fokusowaniem sprzętu, no wiadomo, elektronika chce być mądrzejsza od wszystkich.
No, nam się nie klei nic w ogóle.
Jeden prusik wędruje w miejsce, mniej więcej w miejsce, gdzie będzie jeden koniec tarpa, jeden na środek i jeden na drugi skraj tarpa. Pamiętamy też o tym, żeby tarpa nie składać. Wkładamy go po prostu na przysłowiową pałę do worka, dlatego że wielokrotne składanie tarpa w tym samym miejscu będzie powodowało niszczenie membrany, która powoduje, że nasz tarp jest nieprzemakalny. Odnajdujemy sobie grzbiet. Odnajdujemy sobie grzbiet i analogicznie jak tamtą pętlę mocujemy tarp węzłem prusika do linki nośnej.
Tak naprawdę najprościej jak się da.
Najprościej jak się da. Ja akurat używam węzłów płaskich. Następnie, idąc grzbietem cały czas tarpa, montujemy w taki sam sposób środkowy punkt. Później sobie to doregulujemy, znajdziemy optymalne miejsce, też płaskim. I tak jak mówiłem, w przypadku jeżeli któryś ze skrajnych punktów nam zostanie zerwany, puści, rozwiąże się, tarp będzie się trzymał na środkowym i na tym skrajnym, który nam pozostał. I teraz możemy tarp śmiało naciągać w jedną i w drugą stronę. Samozaciskowe węzły prusika powodują, że tarp będzie w tym miejscu trzymał się nam bardzo stabilnie, a jednocześnie jeżeli będziemy chcieli go przesunąć, łapiemy węzeł i po prostu go przesuwamy. Ale jak taki węzeł zawiązać? Te węzły to jest jeden z najprostszych, a moim zdaniem z bardziej przydatnych węzłów, jakie istnieją.
Jest to węzeł z grupy węzłów samozaciskowych. Ma bardzo szerokie zastosowanie. Do asekuracji, do autoasekuracji bierzemy kawałek parakordu. Parakordu czy jakiejkolwiek linki. Raczej nie używamy linek pomocniczych zrobionych z takich włókien jak Dyneema, czy na przykład linek zrobionych z Nomexu. Dlatego, że pod wpływem przesuwania węzła prusika, nawet jeżeli on jest luźny, następuje nadpalanie powłoki. I teraz Nomex jest odporniejszy niż zwykły polietylen i ten punkt zostanie cały, natomiast zerwie nam się po takim nadpaleniu, może się zerwać linka nośna tarpa. Wolimy, żeby się zerwało to, niż ta linka, na której wisi cała konstrukcja. I teraz jak taki węzeł wiążemy? Łapiemy w ten sposób i po prostu przekładamy kilkukrotnie pętlę wokół linki nośnej, po czym przez tę resztkę, która tutaj została, tę pętelkę, przekładamy obie żyły linki, która nam została. Mamy węzeł, który pod wpływem siły przyłożonej do tych wolnych końców się zaciska, ale my, łapiąc w tym miejscu, możemy go dowolnie przesuwać. Jest to węzeł, który naprawdę ma wszechstronne zastosowanie, zwłaszcza w czasie obozowania. Jeszcze raz montujemy tarp w tym miejscu. Płaski, ponieważ moim zdaniem jest to najsensowniejszy węzeł. Mamy teraz tarp w takim stanie. Wcześniej o tym nie wspomniałem, ale warto się rozejrzeć również po terenie, czy mamy jakieś elementy, które mogłyby nam pomóc w mocowaniu tego tarpa. Dlatego, że tutaj jest bardzo stary las, jest tutaj, ma bardzo mało spoiste podłoże, więc musiałbym albo zasunąć niemalże szablę śnieżną, długą, długie śledzie namiotowe, żeby to utrzymały, bo to jest jednak w momencie, kiedy zacznie dmuchać, 4,5 metra kwadratowego z jednej strony to jest całkiem duża powierzchnia. Żaglówka, młodzieżowe kadety mają żagle o tej powierzchni i całkiem, całkiem sprawnie pływają. Więc wyszukujemy sobie miejsc, które mogą nam posłużyć do tego, aby tarp zamocować bez użycia śledzi.
Zapraszam, Mateo, na tę stronę. Ja się postaram posiłkować którymś z tych drzew. Chodzi w tym wszystkim o to, żeby zrobić, a się nie narobić. Linki, które mam przywiązane do tarpa, też są zaopatrzone w węzły prusika. Dokładnie te same węzły. To pomaga mi w bardzo prosty sposób i płynnie regulować długość linek. Też odciągi tarpa mam zrobione z linki odblaskowej. To naprawdę pomaga ocalić zęby, czasami zwłaszcza w czasie noclegu. I zobaczymy, czy się sprawdzi to drzewo, tak jak chciałem. Przejdziesz, Mateusz, z tej strony?
Mhm.
Tak, będzie świetnie tutaj. I teraz, żeby nie bawić w żadne węzły, użyję zwykłej szpilki. Można to zrobić na kilka różnych sposobów. Tak, to jest skręcone. Ja to zrobię po prostu w taki sposób. O. Całe obciążenie wtedy spoczywa na szpilce. Z drugiej strony spróbuję posłużyć się tym samym schematem, czyli wykorzystać otoczenie do tego, żebym nie musiał wbijać śledzi, szpilek. O, to mi niestety nie wyjdzie. Tu może być problem, ale zaraz zobaczymy. Dobra, mamy przeszkodę w postaci starego pnia. Ogólnie unikamy rozbijania tarpa nad tego typu rzeczami, dlatego że pod wpływem podmuchów wiatru ten pień, bardziej, że to jest dębina, może nam po prostu przebić tarp, więc ja zrobię to trochę po chłopsku. To niestety nie wypali, ale myślę, że w ten sposób da radę. I teraz nie muszę się barować ze szpilkami, z żadnymi śledziami. Luzuję sobie po prostu węzełek. Mam z tej strony co prawda trochę koślawo, Jeżeli jest za mało stabilne, obniżam. Taki dębowy pieniek jest naprawdę bardzo wytrzymały. I z drugiej strony nie widziałem żadnych udogodnień, więc tam niestety będę musiał posłużyć się tym, co przyniosłem. To są akurat śledzie, których produkcję opisaliśmy na blogu. Podlinkujemy to w komentarzu filmu.
To jest manufaktura własna.
Koszt tych śledzi wychodzi, tak, <laughs> koszt wykonania takich śledzi to jest około 4 zł za sztukę, a wagowo no biją na głowę większość gotowych produktów, które można spotkać na rynku. Zapraszam na tę stronę.
Ja jednak zrobię gwiazdkę, że wszelkie ceny są podawane z dokładnością do godziny i pół godziny po publikacji mogą być nieaktualne.
Tak jak przy poprzednich odciągach wcześniej pokazywanych, też węzeł prusika. Śledzie z markerami zrobionymi też z czerwonej linki. Chodzi o to, żeby tego nie szukać później w trawie. Ja akurat tutaj jeszcze dodam po szpileczce, dlatego że tak jak mówiłem, podłoże jest no bardzo niestabilne. No i tak, pozostaje rozłożyć karimatę, żebyśmy mieli po czym chodzić. Powiesić plecak.
Tutaj tak swoją drogą plecak, który
Myślę, że będzie winda.
służy mi od ładnych 2 dekad. To jest stara produkcja Alpinusa z czasów, kiedy Alpinus jeszcze szył w Polsce, w Gliwicach, kiedy w ogóle istniał, kiedy był prowadzony przez Artura Hajzera, nieżyjącego już doskonałego alpinistę. I to jakby finalizuje nam finalizuje nam pracę nad naszym noclegiem. Możemy teraz śmiało wskakiwać do śpiwora, do hamaka i oddawać się błogostanowi. Gdybyście mieli jakieś pytania, czy chcieli po prostu tak spróbować, jak my teraz tutaj.
W kontrolowanych warunkach.
W kontrolowanych, a jednak na swój sposób dzikich warunkach zapraszamy.